Witamy Państwa bardzo serdecznie na tej dzisiejszej konferencji prasowej Radnych Prawa i Sprawiedliwości. Drodzy Państwo, zaprosiliśmy Państwa podobnie jak już kilka lat temu tutaj na ulicę Targową. Jesteśmy w pobliżu hali targowej, Placu Targowego Jutrzenka, ponieważ chciałem przypomnieć, być może nie wszyscy z Państwa wtedy wówczas z nami byli. Podnieśliśmy wówczas problem związany z koniecznością dokonania całościowej rewitalizacji, modernizacji znajdującej się za nami hali targowej Jutrzenka i całego tego placu, hali targowej i placu Jutrzenka, który znajduje się obok, po to, aby dokonać takiej całościowej, kompleksowej rewitalizacji i modernizacji tego miejsca. I dzisiaj chcieliśmy, drodzy Państwo, odnieść się do koncepcji, która w związku z tym została zaproponowana przez miasto. Przypomnę, że miasto zleciło wykonanie takiej koncepcji dzięki grantowi, który otrzymało z Europejskiego Banku Inwestycyjnego. I dzisiaj chcieliśmy, drodzy Państwo, właśnie odnośnie tej koncepcji kilka słów. Przede wszystkim zacznę od pozytywów. Bardzo towarzyszyły propozycji dokonywania tej rewitalizacji, związanymi przede wszystkim z tym, aby w to miejsce zaprojektować wiele nowych, dodatkowych funkcji, takich jak funkcja gastronomiczna, funkcje usługowe, funkcje mieszkaniowe, ponieważ ta nowa koncepcja te wszystkie elementy zawiera. I to, drodzy Państwo, jest kluczowy element do tego, aby tą funkcję handlową, która powinna jest podstawową funkcją tego miejsca, uzupełnić o nowe rodzaje aktywności, dzięki którym to miejsce, hala targowa, plac Jutrzenka będą mogły żyć nie tylko do 16, ale będą mogły żyć w zasadzie przez całą dobę. Zależało nam na tym, aby wtłoczyć w to miejsce życie przez cały czas, żeby tutaj był gwar, żeby tutaj byli ludzie, żeby to miejsce po prostu żyło. I bez tych dodatkowych funkcji, które tutaj muszą zostać zlokalizowane, tego efektu nie uda się osiągnąć. Więc to, drodzy Państwo, z całą pewnością na plus dla tej zaproponowanej w ostatnich dniach przez miasto propozycji. Drugi element, który zasługuje na słowa takiego uznania, jest to, że cały ten obszar został potraktowany w sposób całościowy, szeroki, a przynajmniej jak na nasze warunki rzeszowskie dość szeroki, tak, ponieważ i został uwzględniony plac Jutrzenka, hala targowa, plac targowy, a nawet budynek przy ulicy Targowej, który również należy do miasta, więc dość kompleksowo ta sprawa została potraktowana i to, drodzy Państwo, nas cieszy. Natomiast problemy zaczynają się, gdy przyjrzymy się szczegółom.
I to, co nas najbardziej jakby niepokoi w tej koncepcji, w tej propozycji, która została zaproponowana, jest to, że jakby patrząc na te wizualizacje, patrząc na grafiki, które zostały tutaj opinii publicznej zaproponowane, obawiamy się, że faktyczna ilość tego miejsca do handlu, do prowadzenia handlu, tego handlu bezpośredniego, który jest za nami, może zostać mocno, mocno ograniczona, ponieważ jakby w tej koncepcji nie ma tych wszystkich miejsc, drodzy Państwo, które pozwalają na prowadzenie takiego regularnego handlu, czyli w lecie, w zimie, przez cały rok, które zapewniałyby jakąś przestrzeń zamkniętą, gdzie będzie można przetrzymywać towar, gdzie będzie po prostu ciepło w chłodne dni. I mam obawy, że brak ujęcia w całej tej koncepcji tego typu miejsc może przyczynić się do pewnego ograniczenia tych przestrzeni handlowych, ponieważ prowadzenie handlu takiego okazyjnego, okazjonalnego na tak zwanych stołach nie jest opcją, która będzie odpowiadała wszystkim kupcom, więc z całą pewnością ta koncepcja musi zostać przemodelowana w takim kierunku, aby tej przestrzeni handlowej dla kupców było jeszcze więcej niż jest teraz, ponieważ nam zależy na tym, żeby to miejsce się rozwijało, żeby ta funkcja handlowa w tym miejscu się rozwijała, a nie była czymkolwiek ograniczana. Więc to, drodzy Państwo, jest taki element, na który chcieliśmy podkreślić jako pierwszy, który w naszym przekonaniu budzi kontrowersje i który powinien zostać w jakiś sposób poprawiony.
Szanowni Państwo, ważny jest jeszcze jeden aspekt tej sprawy, a mianowicie to, co dotyczy handlu żywnością ekologiczną, żywnością tradycyjną. Przypomnę, że niedawno jako radni poparliśmy takie rozwiązanie, aby dostęp do takich miejsc, do takich stoisk był większy w Rzeszowie i na parkingu przy Parku Papieskim odbywa się taki handel raz w sobotę, raz w miesiącu. Ja byłem jednego dnia na tym placu i rozmawiałem i z handlującymi, i z mieszkańcami Rzeszowa, którzy wręcz prosili, bardzo chwaląc sobie taki pomysł dostępu, wręcz prosili, żeby w tej naszej propozycji, bo pamiętają mieszkańcy, że to właśnie my zaproponowaliśmy modernizację hali, żeby po tej przebudowie, żeby było jeszcze więcej miejsc właśnie tutaj, w tym miejscu, gdzie dzisiaj stoimy, tych stołów, tych miejsc, gdzie będzie ta żywność tradycyjna, żywność zdrowa, żywność ekologiczna sprzedawana, bo mieszkańcy chcą Jeść, odżywiać się zdrowo, chcą mieć łatwiejszy dostęp i warto pamiętać, że w tej przebudowie, modernizacji i rewitalizacji tego terenu, żeby postawić w dużej części także na zwiększenie dostępu do żywności. Dlatego też im się podoba, że zwiększy im, tak się spodziewają, że zwiększy im dostępność i będzie łatwiej kupić zdrowe czy warzywa, czy owoce, czy już też wytworzone wyroby, ale zdrowe, które po prostu dzisiaj wiemy, jak ważne jest zdrowe odżywianie. Mieszkańcy przecież też, rzeszowianie chcą się zdrowo odżywiać i dzięki temu, że hala, że te miejsca byłyby przebudowane, liczą, że będzie większy, łatwiejszy także dostęp do tej żywności, do tych produktów.
My oczywiście zdajemy sobie sprawę, że założeniem projektu było odsłonięcie hali od ulicy Targowej. I z tego chociażby względu jest konieczne, no przyjmujemy to do wiadomości, likwidacja tych straganów, które są między halą a ulicą Targową, co ma być głównym narzędziem do tego, żeby tą halę wyeksponować. My to rozumiemy. Ale jednocześnie jak Państwo się przyjrzycie tej koncepcji, to nie tylko ta hala jest uwolniona, że tak powiem, od tego handlu straganowego od przodu, ale tak naprawdę po bokach również. I jeżeli porównacie Państwo tą ilość handlu w zaproponowanej koncepcji z obecną ilością handlu, to można dojść do wniosku, że per saldo tego handlu będzie po prostu mniej. Dlatego tu słusznie koledzy zwracali uwagę, że ten główny cel, który był dla nas istotny, żeby ten handel targowy unowocześnić, tak naprawdę nie tyle się unowocześnia handel, co się unowocześnia przestrzeń. Tu się zgadzamy, unowocześnia się, ale kosztem właśnie ograniczania ilości tego handlu, którego, no, to możecie Państwo z tych wizualizacji sami Państwo się zorientować, że jego będzie po prostu mniej. Natomiast jeśli chodzi o tą część, tutaj projektant wchodzi, nie wiem czy zauważył, wchodzi de facto w ingerencję w strefę konserwatorską. Cały ten teren po naszej lewej stronie, placu Jutrzenki, jest objęty ochroną konserwatorską jako historyczny układ urbanistyczny miasta Rzeszowa. I odnoszę takie wrażenie, że projektant nie wziął tego pod uwagę, bo o ile znam podejście naszego środowiska konserwatorskiego tutaj w Rzeszowie, to oni zawsze podkreślali, że na tym terenie, na terenie placu Jutrzenki istniały kamienice, które należałoby odtworzyć. Natomiast koncepcja, która została zaproponowana, tak de facto wstawia tu duży, no nie ukrywajmy, moloch, który w typie galeryjnym by to miejsce zajął. Mam duże wątpliwości, czy odnajduje to swoje uzasadnienie właśnie w tej ochronie konserwatorskiej. I być może tutaj błąd został zrobiony w tym względzie, że nie zaczęto właśnie od początku, najpierw od rozmów na temat tego, jak ta ochrona konserwatorska ma w tym miejscu wyglądać, a dopiero potem tworzyć koncepcję.
I chyba to jest też taki grzech pierworodny całego tego projektu, że zauważcie Państwo, że już została ogłoszona koncepcja, została ogłoszona perspektywa dziesięcioletnia realizacji tego projektu, przygotowuje się strategię jego realizacji, natomiast tak naprawdę nie zaczęto od spraw podstawowych. Bo zwróćcie uwagę, jak my chcemy postępować w sprawie placu Balcerka. Tam na ostatniej sesji przyjęliśmy prawidłowe rozwiązanie. Najpierw mają się odbyć warsztaty, które mają wygenerować, jakie mają być tam funkcje, jakie przeznaczenie. Potem ma być konkurs architektoniczny, który będzie bazował na wnioskach z tych warsztatów, a dopiero na samym końcu ma być plan i realizacja tego w formie strategii. A tutaj jak gdyby nam trochę zabrakło tego elementu i boję się, że może się okazać, że te założenia, które ten zespół projektowy przyjął, tak naprawdę nie sprawdzą się. My nie twierdzimy, że ten projekt jest zupełnie zły. On ma swoją wartość, ale ma swoją wartość dopiero w konsekwencji, jeżeli go się porówna, jeżeli go się skonfrontuje z innymi projektami. To jest normalny proces projektowy, gdy w procesie konkursowym wybiera się najlepsze rozwiązanie z wielu proponowanych. Nam tu tego zabrakło. Nam tego zabrakło tutaj, żeby najpierw zaproponować pewne rozwiązania alternatywne, zweryfikować założenia główne, a dopiero jak się zweryfikuje, które są najlepsze, wybrać najlepsze rozwiązanie. A tu już mamy niestety wybrane rozwiązanie, które według nas ma te swoje mankamenty. Mówiłem tu już o kwestii konserwatorskiej. Jest jeszcze kwestia ruchu, który, jak Państwo pewnie zauważyli, ma być tu mocno ograniczony, a ulica ma być wyłączona z ruchu samochodowego. Takie są założenia tego projektu. Ja nie chcę podważać jak gdyby zasadności tego typu pomysłów, ale jeżeli one padają, to one muszą być częścią całości koncepcji ruchu w Śródmieściu. Natomiast tu nie przedstawiono do tej pory całościowej koncepcji organizacji ruchu w Śródmieściu, tylko dla Śródmieścia opracowana, być może z częścią ograniczenia ruchu na ulicach i dopiero potem to może być częścią tego całego rozwiązania, bo na razie otrzymujemy takie punktowe rozwiązanie, które tak naprawdę nie wiemy, czy się sprawdzi w całości. I my byśmy proponowali panu prezydentowi, żeby nawet mając tą koncepcję, na którą już miasto wydało pieniądze, to jednak zweryfikowało poprawność założeń tej koncepcji. Po pierwsze w rozmowach ze środowiskiem konserwatorskim, po drugie jednak w dyskusji nad różnymi rozwiązaniami, które można by tutaj być może właśnie w drodze czy warsztatów, czy takiej w drodze konkursowej tu ustalić, bo to jest zbyt ważny, zbyt rozległy teren, żeby to potraktować na takiej zasadzie, że tylko jeden projektant przychodzi, jeden projektant mówi, jaka jest jego wizja. Bo to jest prawidłowe postępowanie dla tego typu wymagających przestrzeni, że zwykle się weryfikuje to przez kilka różnych propozycji.
Niemniej jednak, drodzy Państwo, oczywiście mamy dużą satysfakcję z tego, że udało się w końcu cały ten proces rozpocząć. Cieszymy się, że te nasze postulaty, nasze zabiegi znalazły odpowiedź i że dzisiaj w ogóle mamy o czym dyskutować. Mamy nadzieję, że miasto no już będzie teraz tylko zagęszczać swoje ruchy związane z pozyskiwaniem finansowania, z dopracowywaniem tego projektu, tak aby rzeczywiście to była koncepcja, to były rozwiązania, które będą rozwijać to miejsce, będą służyły całemu miastu. Jeśli są jakieś pytania, to bardzo prosimy.
Tak, Justyna Osuszek, redakcja Rzeszów 24. Mam pytanie, jakie było panów pierwsze wrażenie, bo wielu osób mówi o efekcie wow, a jak panowie odebraliście tą pierwszą prezentację?
Znaczy, ja się wcale nie dziwię, że wiele osób odebrało tutaj, odebrało tę wizualizację w takim otoczeniu takiego efektu wow, dlatego że no, gdy spojrzymy na to, co dzisiaj mamy i wszyscy, którzy znają to miejsce, skonfrontują je tak naprawdę w zasadzie chyba z czymkolwiek nowym, no to ten efekt wow jest dość łatwy do osiągnięcia. Natomiast rzeczywiście ta koncepcja sama w sobie jest ciekawa. Cieszy nas jakby nawiązanie w tej części, jeśli Państwo zauważyliście, do tych wszystkich budynków, to do nowych zadaszeń, które się tutaj pojawiły, nawiązanie do tego bardzo charakterystycznego dachu hali targowej, wyjątkowego z punktu widzenia architektonicznego w Polsce. Więc to jest z całą pewnością ciekawe. No natomiast oczywiście, tak jak powiedzieliśmy, jakby wizualizację to jest jakby jeden z elementów, druga sprawa to jest funkcjonalność, tak? I no, architektura ma to do siebie, że powinna być użytkowa, powinna być piękna, powinna być zachwycająca, powinna być również użytkowa i powinna spełniać swoje założenia. A tak jak powiedział kolega, tak naprawdę do końca tutaj jeszcze nie mieliśmy takiej dyskusji pogłębionej, debaty w tym środowisku rzeszowskich architektów nad tym, jak tak naprawdę to miejsce chcielibyśmy jako mieszkańcy, żeby wyglądało.
Proszę Państwa, jako architekt powiem Państwu, że nie znam wizualizacji, którą się przedstawia, która nie jest efektowna. Każda wizualizacja, którą projektanci przedstawiają, w jakiś sposób jest efektowna, dlatego trudno się spodziewać, żeby wizualizacja i koncepcja przygotowana na zlecenie ratusza według architektów nie była tak przygotowana, żeby nie zachwyciła widzów. To jest normalne. Tylko jeszcze raz mówię, trzeba oceniać nie pod względem piękna wizualizacji, tylko pod względem prawidłowości założeń.
Tutaj byśmy zachęcali do prezydenta, bo my jesteśmy jak najbardziej się cieszymy, że ta inicjatywa dobrnęła do tego momentu, że już mamy konkrety. Ale byśmy zachęcali prezydenta, żeby nie poprzestawał tylko na tym, żeby to jest jedna, jedyna skończona koncepcja, bo tak jak powiedziałem na kilku przykładach, ona ma kilka dużych kontrowersji. Tylko żeby potraktować to jako materiał wyjściowy do tego, żeby wybrać najlepsze rozwiązanie w tym zakresie. Natomiast co do jeszcze efektu, pozwolę sobie na takie przypomnienie. Państwo jako dziennikarze na pewno też byliście zachwyceni, przeżywaliście efekt wow, gdy wiele lat temu były prezentowane wizualizacje kolejki jednoszynowej. Przez wiele lat się o niej dyskutowało, za każdym razem prezentowało się coraz to ładniejsze wizualizacje, ale w starciu z rzeczywistością prawną, rzeczywistością komunikacyjną okazało się, że efektowne wizualizacje nie wystarczą. Musi być po prostu pogłębione i dobrze zaprojektowane.
Chciałem zapytać, czy w związku z tymi zastrzeżeniami będziecie panowie składać jakieś wnioski na najbliższej sesji Rady Miasta o uzupełnienie tej koncepcji albo, nie wiem, rozpisanie konkursu na
Chcieliby na Radzie Miasta i żeby była okazja do tego, aby poświęcić określoną liczbę czasu na dyskusję, na zaproponowanie uwag.
Tak naprawdę, tak jak powiedziałem, chcielibyśmy raczej traktować tą koncepcję jako całkiem niezły
Materiał
materiał do dyskusji nad tym, jak rozwijać to miejsce, niż już skończoną koncepcję, którą teraz wyznaczamy na 10 lat do realizacji. Bo ona według nas nie jest jeszcze przygotowana na takim poziomie i jej założenia w wielu miejscach mogą się jeszcze okazać wadliwe, jak chociażby tutaj kwestia uzgodnień konserwatorskich, które wydaje mi się są dość kontrowersyjne, jeśli chodzi o zaproponowany kształt tego obiektu. I raczej byśmy to traktowali jako materiał wyjściowy do dyskusji, do tego, jak efekt tutaj osiągnąć. Choć niewątpliwie trzeba ratusz pochwalić, prowadziła nasz samorząd, natomiast bylibyśmy trochę rozczarowani, gdyby się skończyło na tym, że się okaże, że to jest najlepsza koncepcja i mamy ją realizować.
Chciałem zapytać, czyli w ogóle tu nie ma być ruch zlikwidowany między innymi z Chopina?
Ograniczony.
ograniczony, uspokojony.
Ale tak.
Znaczy tu w ogóle powstaje pytanie, jeżeli tak jak w naszym zamyśle było, to ma pozostać główne miejsce handlu takiego targowego w Rzeszowie, no to nie da się obsługiwać handlu bez komunikacji samochodowej klientów. No bo nikt po worek ziemniaków czy po warzywa nie przyjedzie z siatką, a już pomijając o przywiezieniu, ale też chodzi o ruch klientów.
Ale żeby je przywieźć te ziemniaki i te warzywa, tak.
Więc to musi być naprawdę mądrze przemyślane, a nie tylko twierdzić, że zlikwidujemy samochody, posadzimy zieleń i jeszcze ograniczymy handel. Bo to nie rozwiąże problemu w ten sposób.
To nie jest. Okej, dziękujemy Państwu w takim razie.